No i siemanko, mamy 15 po północy, ja już jestem w aucie, pakuję się, jadę sobie teraz do kolegi, wsiadam w jego samochód i troszkę większą ekipą niż zawsze jedziemy sobie w góry. Na jaki szczyt przekonacie się trochę później, ale nic specjalnego, nic wysokiego, idziemy po prostu pochodzić po górach. Plan jest taki, żeby wejść na wschód słońca, także miejmy nadzieję, że wszystko wypali, że zdążymy dojechać na czas, wejść na czas i oczywiście widoki, że <laughs> dopiszą i razem ponagrywamy coś fajnego o wschodzie słońca. Puh. Dobra, trzeba się trochę doświetlić. Jesteśmy już na trasie. Jak widzieliście na początku, zmierzamy na Baranią Górę. Tempo fajne, pogoda dopisuje, także myślę, że zdążymy sobie na nasz upragniony wschód słońca. Zobaczymy, oby warunki pozwoliły i pokazały nam coś pięknego, także lecimy dalej. No, ekipa idzie za nami. Ja trochę wyrwałem do przodu, żeby coś wam poogrywać, ale za bardzo na razie nie ma co. Jest ciemno, także myślę, zobaczymy się na szczycie, chyba że po drodze coś jeszcze uda się fajnego ograć.
A w koszarach wojownicy,
A w koszarach wojownicy
ją zwabili do piwnicy.
Ją zwabili do piwnicy.
I nie minął roczek cały.
I nie minął roczek cały.
Narodził się synek mały.
Narodził się synek mały.
Nie minęły 4 lata.
Nie minęły 4 lata.
Synek pyta, gdzie jest tata.
Synek pyta, gdzie jest tata.
Synku, synku mój kochany.
Synku, synku mój kochany.
Ciebie zrobił Pluton cały.
Ciebie zrobił Pluton cały.
No i jesteśmy na szczycie, Barania Góra zdobyta. Teraz czekamy na wschód. Jest trochę mgły, ale miejmy nadzieję, że trochę się to wypogodzi i będą fajne widoczki. Niestety wschodu nie ma, ale i tak klimacik fajny. Zaraz kierujemy się na dół. Już jest jasno, także coś więcej teraz na trasie będę mógł ponagrywać. Dawaj, powiedz jakiś wic. Dawaj jakiś kawał.
Nie, nie będę. Nie, Adrianku, nie, nie.
<laughs> Czemu nie?
Bo ty jesteś ten śmieszny, ja jestem ten fajny.
Aha, no dobra. <laughs> I no się nie wywal! <laughs> No i dotarliśmy na dół. Jesteśmy już przy samochodzie. Niestety widoczków nie było. Teraz pogoda się robi, ale kolejny szczyt zaliczony. Wyszło nam jakieś niecałe 19 km. Jedziemy teraz coś sobie zjeść. Pojedziemy sobie na rynek. Jeszcze coś tam może na rynku dogrywam jakieś fragmenty. Także jeszcze się widzimy. No i jesteśmy na miejscu. Barania Góra zdobyta. Chcieliśmy coś zjeść jeszcze na rynku w Wiśle, no ale niestety była wczesna godzina, wszystko było jeszcze pozamykane, więc wjechało jedzonko w Żorach. Teraz idziemy się ogarnąć i odpocząć. A ja dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na kolejny odcinek.